Chciałbyś tu być.
Nie piszcie mi na DM siema idol, tylko do Jokima.
Mam za sobą wiele chwil, wiele wspomnień, wiele żyć. White Widow coraz wyżej.
Pozdrowię ziomkom, po niebongo zielono tu jak w Kongo.
W tym mieście panują pewne zasady.
Przejmujemy twoje konto, pionę zbijam swoim ziomkom.
Nie ma suba u Jokima, tylko u świni.
Mordo, nie masz co się dziwić, że mi bratem każdy.
Bracie, kiedy wyjdziesz, to lecimy, to lecimy razem w bale. Całe moje towarzystwo nie jest trzeźwe. Zabieraj rękę, jak gadałeś na komendzie. Czego nauczyła mnie ulica, spytasz?
Pamiętajcie, PDW żaluzja i zabierajcie łapy, jak gadaliście na komendzie.
Biała kurtka to jest przypał.
Co?
Dzięki, Zbysio. A no tak serio? Powiedz prawdę, nie wstydź się. Rany boskie!
Ja pier...
A ty mnie nie zostawisz?
Nie.
Obiecujesz? Obiecujesz na strażaka?
Obiecuję na strażaka.
O!
To teraz jest twoja nowa mama, Wiktoria.
Ja jestem jego dziewczyną.
Dziewczyną jesteś jego?
Czy mamy pedofilię w straży?
Tak. Ja mam 15 lat. Boisz się policji?
Nie boję.
No i dobrze. Jebać policjantów. To jest mój syn. Chodź, Zbysiu.
Kim ona go zrobiła?
Nie słuchaj. Nie słuchaj. Nie warto. Pa, Zbysiu, uważaj na siebie.
No!